Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni wita. Słuchajcie, teraz się jest ciepło, chociaż u nas dzisiaj jest tak jak jest, ale sezon grillowy jest w pełni, więc tam mieliście już karkóweczkę i marynatę do karkóweczki. Co tam jeszcze coś było na grilla, bo już tak naprawdę nie pamiętam. Ale dzisiaj chcę Wam polecić, aha, jeszcze była sałatka taka, co możecie na grilla. A dzisiaj chciałabym Wam polecić chlebki z grilla. Słuchajcie, ja już je robiłam, zrobiły furorę i co najlepsze, to pieczecie to na grillu, więc to jest cudowna taka sprawa, że nie musicie, nie wiem, w piekarniku na patelni, tylko siedzicie i pieczecie. Robi się je szybko, piecze też w miarę, ale trzeba je pilnować, no ale dobra. Robimy, pamiętajcie, grilla możecie jeść, ale żeby dbać o swoje zdrówko. <laughs> Dobra, chlebki z grilla. Stopień trudności łatwy, czas przygotowania 15 minut, całkowity godzinę 35 i tu wychodzi 8 sztuk. I teraz tak, co do czasu, to on powinien, to ciasto powinno rosnąć godzinę. U mnie nie będzie rosło, bo nie ma czasu na tyle. Co do sztuk, to też wszystko zależy od tego, jakie te placki zrobicie. Ale dobra, rozpocznij gotowanie. Na samego początku zaczynamy tak, 170 gramów wody. No to lejemy. No i jest 195, no bo przecież. Dalej, 10 gramów drożdży. I teraz tak, jeżeli macie zwykłe drożdże, to 10 gramów, a jeżeli macie suche, to 3/4 łyżeczki. Także nie martwcie się, już pojawiły się przeliczniki właśnie, bo często pytaliście, ile dawać drożdży. Patrzcie, 10, a jest 18, będzie więcej chlebków. I teraz cukier. Cukier dajemy po to, żeby te drożdże sobie trochę urosły, miały taką odżywkę. No i teraz zakładamy miarkę z pokrywą. 2 minuty, 37 stopni, obroty 1. No i ten nasz rozczyn się robi. Także warto sobie na tego grilla dać albo papier ten do pieczenia, bo jak tak, jak najbardziej możecie to piec na kratce, ale może się przykleić i potem jest ciężko. Więc warto sobie papier dać, aczkolwiek jak się dobrze wysmaruje te chlebki olejem, to też się nie przykleje. Ale dobra, nie będę Wam tu gadać, nie będzie odłużam pilota, bo już widzicie, ostatnio się nie mogłam rozłączyć. Także widzimy się za jakieś półtorej minutki i lecimy dalej z tymi chlebkami. No i dobra, pierwszy wstępny etap zrobiony, teraz lecimy dalej. Tutaj się po prostu drożdże rozpuściły w tej wodzie, troszeczkę się podgrzały. Lecimy dalej. 300 gramów mąki pszennej.
Chyba będzie wszystko, tak na moje oko. Prawie jest 400. Dobrze, damy radę. Do tego 15 gramów oleju lub oliwy z oliwek. I to musi być, nawet trochę więcej dam, dlatego że dam więcej mąki. I co tu jeszcze? No. Jedna łyżeczka soli. Coś mi się do palucha przyczepiło. Tutaj możecie dać sobie oregano, możecie dać różne przyprawy, ale ja chcę Wam pokazać podstawowy taki przepis. I teraz tak, 3 minuty obroty kłos, czyli wyrabianie ciasta. Pamiętajcie, żeby ściągnąć miareczkę, żeby to ciasto nam się lepiej napowietrzyło. I teraz oficjalnie po tym jak wyrobimy to ciasto, powinno ono godzinę być w naczyniu. Ale jak ono się wyrobi, to ja zaraz do Was wracam i pokażę, co dalej. Troszkę ciasto moje podrosło, dałam mu szansę. Tak wygląda. No i teraz musimy co? Zrzucić sobie na stolnicę, rozwałkować, gdzie jest mój kluczyk. Pamiętajcie, ruszamy, ruszamy i ciasto samo zaraz spadnie, albo i nie. O, idzie. Idzie. <laughs> Tańczy w środku, bo już poluzowane, ale nie chce wypaść. Trzeba mu trochę pomóc. O, jest. Prawie wszystko wyszło. No i teraz musimy to podzielić na 8 części, czyli tak dzielimy to na pół, to mamy 4 i tu raz, 2, 3, 4. Robimy sobie placki. Musimy te placki rozwałkować na 12 do 15 cm średnica. I tutaj jest tak, to one muszą być cieniutkie, bo jak będą grube, to niestety będziecie je długo piekli. Więc sobie wałkujemy, albo jak chcecie, to mogą być trochę, może ich być więcej, ale mniejsze, ale ważne, żeby były cienkie. O. No i taki mniej więcej placuszek, jak mamy, musimy go z każdej strony bardzo dobrze wysmarować tłuszczem. O. No i tak ja sobie przygotuję wszystkie. Zaraz lecę wstawić je na grilla, więc się spotykamy na grillu. No i tak, grill rozgrzany, położyliśmy tu sobie papier. No i kładziemy sobie chlebki. Zobaczcie, tyle chlebków wyszło. Teraz kładziemy sobie chlebki na dobrze rozgrzany grill. No i tak z jednej strony chwilę. I za chwilę będziemy przewracać z drugiej strony. I później będziemy wcinać. Także kochani, zobaczymy się za chwilę, jak już będę przewracać tego grilla, powiem Wam mniej więcej, ile czasu potrzeba, żeby z jednej strony się opiekły. No to do zobaczenia za chwilę. No i jakiś czas minął, u mnie to było 5 minut, sprawdzamy, jak to wygląda. O, popatrzcie. Jeszcze lepiej to było, gdyby były kratki, bo fajnie by to się odbiło. No ten akurat jeszcze nie jest tak przypieczony. O, te dwa są super.
Jakby były, o, ten z jednej strony jest super, z drugiej jeszcze nie. Dziura już się zrobiła. Jakby były to bezpośrednio na kratkach, to by fajne były paseczki poodbijane na tych chlebkach. Ale znowu nie chcę, żeby się za bardzo przyklejały, chociaż jak znowu są posmarowane olejem, to aż tak bardzo się nie przykleją. No ale dobra, niech się jeszcze podpieką z drugiej strony. No i zobaczymy, jak to w ogóle smakuje. Do tego mięsko, sosik, sałateczka i będzie super spraweczka. Dobra, to widzimy się za chwilę. No i patrzcie, zrobiły nam się chlebki. Na razie dwa. O, dziurka w papierze, ale te jeszcze to chwilę dopiekę. No i próba. Odkładamy. No i próbuję. Fakt, że gorące. Do tego, słuchajcie, mięsko, taki karczuś. O, ale gorące. Ale jakie dobre. Przepyszne są. Ale do tego bym dała właśnie zioła. Oregano to by była taka pizzereczka. Ale do tego ten karczuszek i tak dalej. To jest super sprawa. Kochani, polecam chlebki na grilla. Tylko najlepiej właśnie, żebyście pilnowali, żeby się nie przypaliły, ale nie są takie złe. Muszę właśnie te zaraz zerknąć. O, bo ten już jest troszkę przypalony. Nie mogą być za grube, bo jeżeli będą za grube, nie upieką się w środku, będziecie mieć zakalec. Tu mamy w takiej zadymionej <laughs> scenerii dzisiaj dokończenie filmiku, ale posłuchajcie, ptaszki śpiewają, gdzie nam będzie lepiej. Także kochani, pieczcie chlebki, czekam na zdjęcia. Wysyłajcie mi na maila zdjęcia, wysyłajcie mi propozycje, co jeszcze fajnego robicie na grilla, no bo przecież sezon dopiero się rozpoczyna. Jakie sałatki, surówki, co jeszcze do tego, jakieś sosiki, marynaty. No dawajcie pomysły, co takiego, nie wiem, zrobić i zabrać ze sobą na piknik. Dobra, koniec gadania. Ślę wam buziaki z zadymionej przestrzeni życiowej. Trzymajcie się i róbcie chlebki. Pa, pa!